Cały czas jestem na cmentarzu przykościelnym i tutaj właśnie jest sanktuarium Matki Bożej Łaskawej. Kierunek zwiedzania.
Między burakami to się robiło.
A to gdzie to z tym?
Ze siewnikiem się szło i się sprawdzało, czy wszędzie leży.
To do kręcenia, Jacek, to jak to nazywałeś?
Żeby nie było.
To sieczkarnia, co to było?
Sieczkarnia.
To jest do, nie do to nie jest sieczkarnia.
Siekania? Do buraków to było takie.
To jest do buraków takie, wiesz, buraki się nakroiło na takim się takie no tam w środku i się zdzierało, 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 aż całego buraka, wiesz.
Aha.
Ciężkie czasy.
Czy ojciec przypuszczał, że będziesz to w muzeum oglądał?
Nie,
A tutaj co to?
teraz wiesz, wychodzi rolnik,
A tu jest studnia. Studnia książęca. I widzimy tutaj drogę Piastów Śląskich na terenie za budynkiem Mauzoleum Piastów Śląskich. Obok cmentarza przykościelnego.
I tutaj są Piastowie prawdopodobnie śląscy. Agnieszka Świdnicka, Bolko II Mały, Bernard Świdnicki, Bolko I Surowy, Beatrycze, Czesław II Rogatka, Anna Przemyślidka, Henryk II Pobożny, Jadwiga Śląska. Oczywiście teraz mówię odwrotnie, czyli wbrew chronologii historycznej Piastów Śląskich. Tutaj widzę Henryk I Brodaty, Bolesław I Wysoki, Władysław II Wygnaniec.